Czy kartele, bo widzę, że pan ma ze sobą książkę El Narco brytyjskiego dziennikarza.
Tak.
On tam opisuje i całą historię karteli, i na czym polega ta wojna, ale opisuje też i poprzez pryzmat ofiar, i poprzez tych, którzy pracowali dla karteli, a teraz siedzą w więzieniach i się nawrócili, działanie. Czy w ogóle jest coś takiego w kartelach jak litość dla wrogów?
Nie, takie coś nie istnieje. Kartele są bezwzględne i z każdym rokiem walka jest jeszcze bardziej ostra. Tutaj metody stosowane to już jest walka psychologiczna. Chodzi o to, kto dokona bardziej makabrycznej zbrodni, żeby ostrzec przeciwników i ostrzec osoby neutralne, postronne, żeby się nie wtrącały w biznes prowadzony przez konkretną grupę, przez konkretny kartel. Tortury, obcinanie głów, mordy polegające na tym, że ustawia się kilkanaście czy kilkadziesiąt osób wzdłuż rowu i dokonuje się egzekucji strzałem w głowę, czy podrzucanie uciętych głów w centrum miasta, to jest codzienność w Meksyku. To nie są odosobnione przypadki, tylko od 2006 roku, kiedy rozpoczęła się taka na pełną skalę ofensywa wojska przeciwko kartelom narkotykowym, to takie wydarzenia, jakkolwiek makabryczne dla nas tutaj w Polsce, w Meksyku są codziennością.
Czy...
Tak, i te zastraszanie to nie jest tylko w stosunku do konkurencyjnych karteli czy do funkcjonariuszy państwa, do zwykłych obywateli oczywiście też jest kierowane, ale chodzi też o to, aby pokazać, że państwo przegrywa z kartelami. My tutaj rządzimy, nie państwo, my rozdajemy karty, nie rząd. No i oczywiście chodzi o osłabienie legitymacji rządu, tak, żeby zmienić tę strategię walki, co ostatecznie doprowadziłoby do zwycięstwa karteli.
I no właśnie, na koniec, bo mamy 2 minuty. Według panów państwowość, to znaczy te władze wybrane w wyborach są zagrożone przez kartele, które mówią, to my tu rządzimy.
Powiedziałbym, że tak, że w tej chwili już kartele poczuły na tyle siłę i możliwości, że wytoczyły wojnę przeciwko strukturom państwa i próbują zastąpić to państwo, zastępują je już na tym szczeblu najniższym, tym lokalnym, regionalnym. Jeszcze nie ma ataków na szczebel federalny, czyli jeszcze rząd i prezydent nie są bezpośrednio pod ostrzałem, że tak powiem, karteli narkotykowych, ale to ku temu zmierza, ponieważ struktury regionalne, stanowe są przejmowane przez gangsterów.
Jeszcze?
W większości stanów to kartele kontrolują sytuację tak naprawdę, a władze, policja mogą co najwyżej współpracować i przymykać oko, pobierając łapówki w zamian za przymknięcie tego oka.
To znaczy tutaj aż tak drastycznej oceny bym nie wystawił. Owszem, można mówić o tym, że w wielu miejscach to kartele rzeczywiście dyktują sytuację i rozdają karty, ale nie da się jeszcze powiedzieć o Meksyku jako o państwie upadłym. Tak? Te struktury, mimo że rzeczywiście one są naruszone, nie ma wsparcia ze strony obywateli, nie ma tego zaufania do struktur państwowych, to one funkcjonują. Jest to wielkie państwo, czym nie można zapominać. I nie można wyrokować, żeby w najbliższym czasie ono się zawaliło po prostu.
Tak, Meksyk nie jest państwem upadłym, a ilość osób, które zginęły za kadencji prezydenta Calderona jest i tak niższa niż za poprzednich trzech prezydentów, jeśli sumujemy ich kadencję.
Dziękuję.
Także nie jest aż tak źle, natomiast jest poważne zagrożenie, że kartele będą przejmować struktury państwowe.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Radosław Powęska, Centrum Studiów Latynoamerykańskich, Uniwersytet Warszawski. Bardzo dziękuję. I pan Piotr Wołłejko, ekspert do spraw międzynarodowych.
Dziękuję również.
Dziękuję.
Dziękuję. Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam jutro punktualnie o 20:00.